Debilu, gdzie moje 80 milionów złotych? Masz 7 dni, żeby je dać, albo zginiesz.
Dobrze, ogarnę je.
Witam, chciałbyś wygrać 45,6 miliardów złotych, jak tak, to trzymaj ulotkę i zadzwoń pod ten numer 456 333 222.
Witamy Was w Squid Game. Zagracie w 6 gier w 6 dni. Każda gra będzie codziennie, za każdą eliminację do puli trafi 500 milionów złotych. A teraz zapraszamy do pierwszej gry.
Witamy w pierwszej grze, będziecie grać w zielone-czerwone. Teraz wytłumaczę zasady. Na zielonym świetle idziecie, na czerwonym stoicie, kto się poruszy na czerwonym, zostanie wyeliminowany. I teraz rozpocznie się gra.
Zielone światło. Czerwone światło.
Gracz 3 został wyeliminowany.
Zielone światło. Czerwone światło.
Gracz 9 wyeliminowany.